No. Może niedługo tam trafimy. A może nie. Znaczy oby nie, no. Ale jakby co to jest taka tutaj instytucja. Idziemy teraz Oaks Road w stronę Sainsbury'ego i M C Donalda, gdzie zamierzamy się posilić. Smacznie i zdrowo. Tu nawet jest ładnie. Jakoś tak. Co mam wrażenie, że wszędzie jest ładnie, tylko tam u nas jakoś tak.
Czekaj, linko
O, naprzeciwko idzie jakiś pan.
Bo tu jest fajnie.
Właśnie, właśnie mieliście okazję zobaczyć dunganowskiego autochtona. Tu jest fajnie? Tu jest fajnie?
No mi się to podoba.
Tu się Kaśce podoba. Co prawda przy ruchliwej ulicy, ale że fajnie.
No ale fajnie, bo takie stare drzewa i tak. Mi się podoba.
Stare drzewa, czyli dęby.
Stare oaksy.
Stare oaksy.